No i mono, czyli teoretycznie mniej widoczne jak plecionka. No już się robi całkiem fajny zestaw. Spinningowo-spławikowy. <laughs> No, to samo słuchaj zauważyłem. <clears throat> No jednak nie, na pięćdziesiąt siedem. Nowiutka żyłeczka, mono, czternaście i cztery wytrzymałości kilograma, nie dziesięć. Także i, i, i to już jest wędka najsłabsza, tak? Mamy dwanaście, kołowrotek czternaście, kołowrotek szesnaście coś i żyłka czternaście cztery. O, po tej rybce pada muszę podłączyć, przypomnijcie. Wyłączyła się w rezerwa. Żywiołszczy. Zobaczymy. Nie powinien już wywinąć żyłki do pięćdziesięciu metrów raczej. Bo jednak cztery kilo i czterdzieści gramów mamy mocniejszą żyłkę, to... Ale nie mogę dokręcić hamulca jeszcze o jeden. Myślałem, że będę mógł, ale jeszcze nie. Jeszcze nie. Jednak wyjeżdża. O, panie. I to żwawo. No. Może większy. Może być większy. Przysłu... Chyba. Ale jak się rozbujał. A ja hamulca nie mogę, chyba że. Zobaczymy. Delikatnie. Go pomału. Bo się tu ładnie odjechał. Na mocniejszej żyłce. A my go zaraz męczymy. Okej. Ale takie fajne, kurczę, nie, bo się zro... <gasps> Wow! Ostrożnie! Stefanie szarpnął. No niedobrze. Czyli na pięćdziesiąt siedem. Dawaj latarkę.
I teraz tu uważać, bo dziwne akcje może robić. Zatrzymam się na siedmiu ośmiu metrach, żeby on go dopompować do powierzchni. Najlepiej by było, nie? Chyba że sam wyjdzie. Wyjdzie sam raczej. Dobry wieczór. O, o, o. Jest. Nowy rekord osobisty. Prawie trzydzieści kilo, chyba bez czterdziestu gram. Nie mam pytań, ale ja czułem, że na tej nowej żyłce i przy takim odjeździe, że może być P B. I jest P B, metr czterdzieści dziewięć. czterysta czterdzieści siedem doświadczenia, czterysta dwadzieścia trzy dolary gotówki, dwadzieścia dziewięć kilo dziewięćset sześćdziesiąt gram. Metr czterdzieści dziewięć, nowy rekord osobisty pięknego jesiotra bajkalskiego. Pięknie. I co wy na to? G G, serca na czacie. Trzy osoby są. Do zdjęcia. <laughs> Nie mam pytań. Nie mam pytań. Ale potwór. Prawie trzydzieści kilo jesiotr. Większy jak na Fishing Planet. Dzięki, Soprano. No, to już cieszy, to już cieszy. To już cieszy. A, pada podłączyć. Bo rezerwa. Prawie trzydzieści kilo, nie? Piękny, piękny. Ładuje się?
Powinien chyba się ładować. Uff. Zajebiście. Tu jeszcze się... O, się kręcą dwie sztuki jeszcze. To mu cyk. No ale czułem, że na tej mocniejszej żyłce, jak on tak daleko wyjechał, co już? Nie myślałem. To, że może być rekord osobisty. I jest. <laughs> Jeszcze nie mamy nocy chyba, nie? A tylko co kawę dopiłem. Piękny. Tylko ciekawe jaka walka. Panie kochany. E, spokojnie, spokojnie. <laughs> Coraz lepiej. Chyba dobra pogoda, żem trafił. I dobre miejsce. Na tamtej żyłce pewnie by z dziewięćdziesiąt metrów pewnie by odjechał. Myślę, że śmiało. Jak nie stuwa by pękła. Grubo. Grubo. O, pomaleńko, pomaleńko, pomaleńko. A nie sądziłem, że taka będzie niesamowita zabawa na jesiotrach bez kitu, nie? To skoro odjeżdża tak, to może kolejne dwadzieścia plus? Może być. Jesiotry bajka. Uuu, panie kochany. Na sześćdziesiąt metrów. No, może być dwadzieścia plus. I będzie chyba dwadzieścia plus. Mamy przecież żyłkę czternaście przecinek czterdzieści, także kilograma. O cztery i cztery i cztery kilograma mocniejsze od plecionki, także Żyłka z dziewiątego levelu, peczęka była z siódmego. To jest mono. osiemdziesiąt metrów. Uuu, la la! Panie kochany. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jeszcze mamy zapas, także ale... Próbuję podkręcić. Trzeba tylko pomału myśleć, żeby go... Nie chcę sprawdzać, czy przekroczy sto metrów lepiej. To może być nowe P B. To może przekroczyć trzydzieści kilo. O, myślę... Myślę, że tak. Odjazd na dziewięćdziesiąt chyba dwa, trzy metry, to trzydzieści kilo jak nic będzie. Ponad. On sam chyba wypłynie, bo mamy dużo więcej żyłki, już jest on na trzynastu metrach, dwadzieścia sześć metrów, także sam wypłynie. Gotowi na rekordzik. Trzy dyszki powinny pęknąć w tym momencie, go, jeśli go, <gasps> jeśli go wyciągniemy. No właśnie. Właśnie wstrzymałem ze zwijaniem już to w ostatniej chwili dosłownie, prawie że. Bo on nam robi kolejny zryw. Pomału, pomału. Ale jazda. Ostrożnie. Patrzcie, patrzcie, co się dzieje. Mhm.
Podciągnę go, nie wiem, na dwadzieścia parę, on odjechał na pięćdziesiąt. Na dziewięćdziesiąt dwa chyba pierwszy odjazd był. No grubo. Oj, to będzie konkret chyba. To będzie chyba konkret. Dobra, na spokojnie. Ko- Dobra, uważaj, żeby się znowu nie zerwał. Rekord osobisty będzie. Jak go uda się wyjąć. Teraz na spokojnie, na spokojnie. Bo on jeszcze może znowu przy... Aha, dobra. Teraz by się przydało, żeby on wypłynął. A nie nurkował. Myślałem, że się zerwał. Ale siedzi jeszcze. No, wypływaj. Hu, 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 hu. Proszę, proszę. czterdzieści siedem dwieście dziewięćdziesiąt. Metr sześćdziesiąt trzy. Pytania? Nie sądzę. <laughs> Kapitalny jesiotr bajkalski. Nowy rekord osobisty. Jezioro Bajkał. sześćset trzydzieści dolarów, sześćset dziewięćdziesiąt cztery doświadczenia. Metr sześćdziesiąt trzy, czterdzieści siedem kilo, dwieście dziewięćdziesiąt gram. Mój nowy rekord jesiotra bajkalskiego. czterdzieści siedem kilo, dwieście dziewięćdziesiąt gram. Coś niesamowitego.